Witam wszystkich na kanale na kolejnym nagraniu. Minęło trochę czasu od tego typu nagrania, gdzie pokazywałem przemianę, więc myślę, że warto do tego wrócić, warto pokazać, jak powiedzmy kolejne osoby, z którymi pracuję, sobie radzą. Myślę, że ta przemiana, którą Wam właśnie dzisiaj pokażę, jest naprawdę taką, którą warto opowiedzieć, warto opisać. Mam nadzieję, że też z tego coś wyciągniecie dla siebie. Ale pokrótce przechodząc do tematu, mam oczywiście tutaj taką ściągawkę, bo zapisałem sobie wszystko po kolei w pojedynczych folderach, żeby wiedzieć, jak to przebiegało w trakcie, żeby już nie szukać. Więc tutaj na temat dzisiaj wpada przemiana Pawła. Przemiana trwała dokładnie dziewiętnaście tygodni, więc jak zobaczycie zaraz zdjęcia, jest to niedługi okres czasu, jak na taką ogromną różnicę, którą tutaj zaraz będziecie mogli zauważyć. Wrzucę Wam fotki, jak wyglądał na początku. Tak to się prezentowało. I teraz zdjęcia końcowe. Dobra, więc tak jak wspomniałem, okres trwania, jeszcze raz podkreślam, dziewiętnaście tygodni. Waga początkowa tutaj była osiemdziesiąt sześć, końcowa osiemdziesiąt kilogramów przy wzroście metr osiemdziesiąt trzy, więc stosunkowo nieduża utrata, jeżeli chodzi o typową wagę. Kolejny raz to pokazuje właśnie, że nie należy tą wagą się sugerować zbyt mocno, bo często właśnie osoby, które się zgłaszają, patrzą już tak typowo, konkretnie pod, pod to, żeby ta utrata kilogramów była widoczna z tygodnia na tydzień, bo wierzą, że właśnie to jest takim wyznacznikiem. No ale nie do końca, bo czasami podczas tej utraty wagi możemy utracić również masę mięśniową, a tego na pewno byśmy nie chcieli. Redukcja, chudnięcie moim zdaniem to jest zupełnie inny proces, bo jeżeli ktoś chce typowo schudnąć, tak naprawdę nie jest potrzebny nawet wysiłek fizyczny w postaci jakiegokolwiek treningu siłowego. Wystarczy deficyt kaloryczny, wystarczy jakakolwiek aktywność, nawet jakaś cięższa praca czy forma cardio, żeby jeszcze bardziej nasilić ten deficyt i to tutaj wystarczy, jeżeli zależy nam na e, utracie kilogramów. Ale czy jednocześnie przełoży się to na efekty wizualne i sprawi, że będziemy wyglądać lepiej? No nie zawsze, niekoniecznie, ponieważ sylwetka będzie jakby mniej jędrna, to ciało będzie mniej takie sprężyste, e, będzie bardziej takie wiotkie powiedzmy, więc kilogramy owszem utracimy, ale nie do końca będzie to wyglądało, przypuszczam, tak jakbyśmy chcieli, dlatego ten trening siłowy jest tutaj takim bodźcem, że czasami nawet w okresie, gdy jesteśmy na deficycie, jesteśmy w stanie gdzieś tam delikatnie dołożyć tej masy mięśniowej, więc wtedy te wahania wagi nie będą aż tak duże, wtedy faktycznie przy niewielkiej utracie kilogramów możemy radykalnie zmienić to, jak wyglądamy. Także tutaj jeszcze raz na temat Pawła. Początkowo waga osiemdziesiąt sześć kilogramów. Paweł ma trzydzieści dziewięć lat, czego nie <laughs> widać, bo wygląda znacznie młodziej tutaj moim zdaniem. Zresztą w komentarzach też wiele osób to pisało. I na temat samej ankiety to ja tutaj tak w skrócie tylko powiem, że generalnie jako taka dieta była trzymana. Paweł już ten staż treningowy ma kilkuletni, napisał tutaj, że bez żadnych przerw trenuje od pięciu lat, co też jest ważne. Od sześciu miesięcy nie pije, nie pali, ale sam fakt tego, że trenuje nieprzerwanie od pięciu lat, już jest jakiegoś swojego rodzaju wyznacznikiem, że jednak mm, przez te pięć lat, nawet jeżeli to wszystko nie było dopięte, to udało mu się zbudować jakąś, powiedzmy, sylwetkę i bazę, która gdzieś tam, powiedzmy, może być ukryta pod tą tkanką tłuszczową i może być niewidoczna, ale też właśnie po redukcji te efekty stają się bardziej widoczne i wtedy rzeczywiście widać, kto co w tym czasie zrobił. Więc tak jak mówię, tutaj pięć lat nieprzerwanych treningów, dieta, no było to liczone, tutaj szczerze, no tak mniej więcej jakbym miał przeliczać na ilości e, białka, tłuszczu, węglowodanów, to, to nie chcę tego robić, bo no białka gdzieś będzie w okolicach, jak tutaj patrzę, stu pięćdziesięciu gramów. E, węglowodanów jest niewiele w zasadzie, mm, tłuszczów też, więc gdzieś tam to było policzone, ta kaloryczność tutaj z tego co widzę była oczywiście dość niska, bo Paweł już tam gdzieś próbował, powiedzmy sobie, chyba redukować, natomiast nie jest nic wspomniane na ten temat w ankiecie, napisał tylko, że pracuje nad tym, żeby właśnie umięś-, żeby jego sylwetka była umięśniona, z widocznym sześciopakiem przy wadze gdzieś na powiedzmy osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt kilogramów, więc żeby to osiągnąć, trzeba najpierw zredukować tkankę tłuszczową, potem skupić się na budowaniu, przypuszczam, że jeszcze raz zredukować, jeszcze raz zbudować i tak dalej, i tak dalej, powielać ten proces. No ale tutaj przede wszystkim patrząc na to, jak prezentuje się aktualnie sylwetka, na pewno cały proces musieliśmy zacząć od redukcji i właśnie to zrobiliśmy. I tutaj jedna jeszcze istotna informacja, Paweł na końcu napisał, że nie stosuje żadnych środków, natomiast w grudniu wykonał badania, zgłosił się do mnie pod koniec stycznia. W grudniu wykonał badania, e, które wskazały na to, że powiedzmy sam poziom testosteronu jest dość nisko i tutaj zasugerował mm, wspomaganie testosteronem, co również zrobiliśmy, o czym również opowiem. E, oczywiście wszystko było, było kontrolowane badaniami. Nie robiliśmy nic, powiedzmy, bez jakiegokolwiek nadzoru, bo w życiu bym tak w zasadzie nie zrobił i nikogo w ten sposób nie poprowadził. Więc tak pokrótce informacje, które tutaj moim zdaniem były istotne, no to tak jak mówię, kwestia stażu treningowego, który był pięcioletni, nieprzerwany. Dieta, jak wspomniałem, nie była może jakoś ściśle dopięta, ale było to wszystko liczone, gramatura była podana i dodatkowo te treningi również przypuszczam, że były w jakiś sposób zaplanowane. Więc to już nie jest osoba, która gdzieś tam powiedzmy dopiero zaczyna, która nigdy nie trenowała i tak dalej, i tak dalej. To jest osoba, która już powiedzmy jakiś ten staż treningowy, jakąś wiedzę posiada. Co do moich wytycznych, to tutaj ustaliliśmy sobie początkowo wartości rzędu stu pięćdziesięciu gramów białka zwierzęcego, trzystu czterdziestu gramów węglowodanów w dzień treningowy, podzielone na pięć posiłków, pięćdziesiąt gramów tłuszczów w dzień treningowy, również sto pięćdziesiąt gramów białka zwierzęcego, również pięćdziesiąt gramów tłuszczów i delikatnie mniej węglowodanów. Ja tutaj zazwyczaj jak startuję z kimś, jeżeli ktoś nie bazował na makroskładnikach, staram się tak rozplanować, żeby mniej więcej wszystkie posiłki były prawie identyczne pod kątem ilości białka, tłuszczu, węglowodanów, żeby ktoś już mógł sobie załapać jakąś rutynę, bo przykładowo, gdyby, nie wiem, komuś, kto nigdy nie miał styczności z liczeniem w ten sposób, rozpisał, nie wiem, w pierwszym posiłku czterdzieści węgli, w drugim sześćdziesiąt, po treningu sto, przed treningiem osiemdziesiąt, powiedzmy jakaś rotacja tłuszczów, czasami też rotacja białka wchodzi w grę, no to wtedy ktoś mógłby się pogubić, mógłby się zrazić, więc początkowo zazwyczaj staram się, żeby większość z tych posiłków była identyczna lub zbliżona i tutaj tak właśnie jest. Każdy posiłek to trzydzieści gram białka, sześćdziesiąt węgli, dziesięć tłuszczy i tylko mm, potreningowe zawiera wyższą zawartość węglowodanów. Później oczywiście to sobie rotujemy w zależności od tego, jak przebiegają raporty, jak to się zmienia, jaki jest y, progres z tygodnia na tydzień, ale zazwyczaj na początku mam taki, powiedzmy, wzór, że większość posiłków staram się, żeby były identyczne, szczególnie w dzień nietreningowy. Ewentualnie jeżeli jest jeden posiłek inny, to jest to posiłek białkowo-tłuszczowy, pozostałe zazwyczaj są zbliżone. Mówię tutaj w przypadku osób, które właśnie gdzieś tam wcześniej nie bazowały na makroskładnikach i jest to dla nich coś nowego. E, więc tak wyglądała dieta. Cardio na poziomie dwudziestu pięciu minut po każdym treningu w dzień treningowy. Tutaj schemat treningów był na zasadzie push-pull legs, e, więc gdzieś w okolicach czterech jednostek siłowych lub pięciu w skali tygodnia, w zależności też jak sobie ktoś to rozplanuje. Tutaj nie narzucam nigdy jakby stałych dni, można to sobie dostosować. Szczególnie, że schemat push-pull legs jest na tyle ruchomy, że i powiedzmy taki elastyczny, że możecie sobie albo właśnie trenować no trzy razy, to mija się troszkę z celem, ale te cztery razy już jest ok, równie dobrze jest pięć, natomiast sześć moim zdaniem powiedzmy na zasadzie trzy dni treningowe, dzień przerwy i znów trzy dni treningowe. Moim zdaniem, jeżeli już trenujemy faktycznie ciężko do upadku, ta regeneracja może podupadać, szczególnie jeżeli już ten trzeci dzień jest dniem nóg, no to ja bym tego nie sugerował. Osobiście najlepsza opcja dla mnie To podział na zasadzie push, pull, off, legs off, czyli taki schemat pięciodniowy, lub po prostu dwa dni treningowe, dzień przerwy, dwa dni treningowe, dzień przerwy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś nie chce mieć stałych dni lub nie wymaga tego jakby powiedzmy jego schemat tygodnia. Jeżeli ktoś chce stałe dni, no to już sobie wybiera stałe dni i po prostu sobie to przeplata minimum cztery, najlepiej pięć razy w tygodniu. Więc tutaj przechodząc do cardio, dwadzieścia pięć minut po każdym treningu siłowym i dodatkowo jedna sesja w dzień treningowy czterdziestominutowa. Środki. Tutaj bez żadnej magii testosteron enantat w ilości wyłącznie stu pięćdziesięciu miligramów co trzeci dzień, co daje w przeliczeniu tygodniowym lekko ponad trzysta miligramów, więc to jest naprawdę skromna dawka. Nie jest to dawka terapeutyczna, nie jest to T R T. Tutaj nie chodziło nam o to, żeby wynik był dalej w normie, żeby był gdzieś tam w górnych granicach, no bo wtedy oczywiście dawka powinna być jeszcze, jeszcze niższa, ale my chcieliśmy tutaj skorzystać z jakby anabolicznego efektu, e, samego testosteronu, wspomóc efekty, więc tutaj nie kierowaliśmy się wyłącznie taką terapią prozdrowotną, żeby gdzieś tam wynik windować w górę, ale żeby dalej był w widełkach, tylko typowo chcieliśmy skupić się na tym, żeby też z tego wynieść jakieś plusy pod kątem samej sylwetki, więc tutaj ta dawka, tak jak mówię, to nie jest T R T, trzysta miligramów to nie jest T R T, e, chyba że dla mnie, żartuję, ale, e, ale jest to dawka, która gdzieś tam przynosi już jakieś, e, realnie widoczne korzyści. Natomiast podkreślam jeszcze raz, nie jest to dawka T R T, żeby ktoś zaraz mi nie zarzucił, że, e, na T R T, że mówię na dawkę stu pięćdziesięciu miligramów co trzeci dzień T R T, gdzie T R T to jak wiemy nie jest. Dodatkowo oczywiście H C G, podstawa, e, każdego cyklu, jeżeli korzystam z testosteronu, to H C G w tle musi lecieć moim zdaniem. E, no już tutaj dawki ja zalecam rzędu dwustu pięćdziesięciu do trzystu jednostek dwukrotnie w tygodniu. I dodatkowo oczywiście, mm, tabletki kontrolujące poziom estradiolu, w tym przypadku był to Arimidex. E, tutaj dawka, wiecie, naprawdę nie będzie mieć znaczenia, jaką Wam podam, bo i tak to wszystko byłoby dobierane pod wyniki badań, więc nie chcę sugerować, także nie sugerujcie się, e, bo dawkę, mm, czy to, czy to substancji czynnej eksemestane, czy to Arimidexu, czy również może letrozolu, jeżeli ktoś mocno aromatyzuje. Trzeba dobrać już pod wyniki badań, trzeba już dobrać pod wyniki krwi, więc tutaj nie sugerowałbym żadnej konkretnej dawki nikomu. E, więc takie były wartości początkowe. Oczywiście standardowo wraz z postępem redukcji były dokonywane zmiany, ale oczywiście no, film trwałby pewnie z godzinę albo i dłużej, jeżeli miałbym opisywać Wam wszystkie zmiany, które wprowadzaliśmy podczas całego procesu. Natomiast tak jak mówię, mm, początkowo Makroskładniki, które podałem, były wartościami, których, od których wyszliśmy. Cardio również. Tutaj jeszcze dodam odnośnie pomiarów, bo nie wspomniałem wcześniej, obwód pasa początkowo wynosił dziewięćdziesiąt centymetrów, natomiast w końcówce siedemdziesiąt osiem i pół. Czyli to jest ostatni pomiar. Tam było dokładnie dziewięćdziesiąt i pół, a ostatni pomiar, który zanotowaliśmy, to był siedemdziesiąt osiem i pół, więc też ponad dziesięć centymetrów z pasa uszło. Co ciekawe, obwód uda sześćdziesiąt dwa początkowo, końcowy pięćdziesiąt dziewięć i pół, więc tutaj jest utrata niewielka, bo dwa i pół centymetra. Natomiast obwód łydki wzrósł o pół centymetra, obwód ramienia się nie zmienił i obwód klatki piersiowej również się nie zmienił. No, centymetr jest różnicy, było sto, sto osiem, jest sto siedem, aczkolwiek to również może być, powiedzmy, taką granicą marginalną błędu, bo jednak y, ciężko sobie dokładnie ten obwód klatki piersiowej zmierzyć. Ale tak jak mówię, obwód pasa poleciał mocno, udo delikatnie, też przypuszczam ze względu za sporą ilość cardio, na pracę fizyczną, natomiast pozostałe pomiary jak właśnie łydka, czy ramię, czyli obwód bicepsa, czy klatka, niemalże bez zmian. Czyli to również sugeruje, że wraz jakby z postępem redukcji następowała rekompozycja, yy, ponieważ tkanka tłuszczowa była znacznie niższa, a kwestia tego, że dany pomiar nie uległ zmianie, jedynie świadczy o tym, że udało się zwiększyć ilość masy mięśniowej. W końcówce już samej, yy, gdzie był to dziewiętnasty tydzień, zaraz Wam powiem jeszcze tutaj, jakie były wartości, to już były takie, jak Wam wspomniałem wcześniej, końcowe. Coś mi tutaj internet szwankuje, widzę. Tak, coś tutaj mi internet szwankuje i nie chce mi się otworzyć ten jeden plik z Worda, nie wiem w zasadzie dlaczego, ale już pomijając, końcowe wartości, jeżeli chodzi o aktywność, były na zasadzie piętnastu minut treningu na schodach po treningu siłowym oraz czterdzieści minut przed treningiem, najlepiej to było na czczo lub ewentualnie gdzieś tam pomiędzy którymiś posiłkami. Więc to było sześć razy w tygodniu po czterdzieści minut na czczo lub w ciągu dnia między posiłkami, plus jeszcze schody, przepraszam, nie piętnaście, a dwadzieścia, bo już mi się tu właśnie wyświetlił plik, plus dwadzieścia minut schodów, więc łącznie, łącznie godzina dziennie w dni treningowe, czyli cztery razy, treningu, cztery razy w tygodniu Paweł trenował cztery razy, plus dwa razy czterdzieści minut również w dzień nietreningowy, więc łącznie sześć dni, kiedy tego cardio było dość sporo. I jeżeli chodzi o jedzenie, to tutaj białko cały czas trzymaliśmy sobie na tym samym poziomie, tłuszcze niewiele niżej, bo jak wspomniałem początkowo było ich pięćdziesiąt, w końcówce w dzień treningowy było ich trzydzieści, w nietreningowy czterdzieści pięć, więc tutaj akurat niewielka różnica. Natomiast węglowodanów treningowy dwieście czterdzieści, w nietreningowy sto czterdzieści, więc ilości naprawdę niewielkie, tak? Patrząc na gabaryt, patrząc na powiedzmy wagę, na ilość aktywności, więc też nie sugerujcie się tym, jeżeli gdzieś tam trenerzy Wam piszą i podają ile to ich podopieczny nie je, że jak on to dużo nie je, jak on się zajebiście czuje, powiedzmy, w tej redukcji. Wiecie, no to może i to fajnie brzmi, ale rzeczywistość jednak tak nie wygląda, tak? Jeżeli chcemy naprawdę zrobić fajną formę, konkretnie dociąć, to tutaj jednak trzeba e, przekroczyć pewne granice, trzeba w jakiś sposób, nie chcę używać słowa poświęcić się, tak? Bo <laughs> wiecie, robimy to dla siebie, ale trzeba jakby w jakiś sposób e, pogodzić się z tym, że nie będzie łatwo gdzieś tam, szczególnie w tej końcówce. I tu jeszcze Wam powrzucam parę zdjęć, jak to wyglądało na sam koniec. No ta forma była naprawdę fajna, ta ilość tkanki tłuszczowej była tutaj naprawdę, naprawdę niewielka. Hmm, tutaj już nawet Paweł wspomniał, nie widać tego na zdjęciach, ale wspominał mi w ostatniej rozmowie, że gdzieś tam nawet prążki na pośladkach się przebijały, więc biorąc pod uwagę, że środki e, się nie zmieniały, nie był tu używany żaden, nie chcę teraz wymieniać nazw, ale nie był tu używany żaden środek, który gdzieś tam jest używany typowo w trakcie przygotowań do zawodów, który gdzieś tam jeszcze ułatwia redukcję tej tkanki tłuszczowej, jakby robi sylwetkę taką bardziej ziarnistą, bardziej uwydatnia waskularyzację, czyli to ożylenie. Tutaj nic z tych rzeczy nie było stosowane, jedynie testosteron. I w trakcie redukcji dodaliśmy wyłącznie johimbinę. Wyłącznie johimbina w dawce pięciu miligramów przed cardio i kolejne pięć przed siłowym, więc dziesięć miligramów. Sali próbowałem dorzucić tutaj u Pawła, ale niedobrze się po nim czuł, więc wydaje mi się, że tam chyba go używaliśmy łącznie przez okres dwóch tygodni może. Natomiast później zrezygnowaliśmy, więc tutaj było wyłącznie używane, używana johimbina. Ilość testosteronu była niezmienna i tak jak mówię, żadne inne środki iniekcyjne nie były tutaj stosowane. Co tu jeszcze mogę powiedzieć od siebie? To to, co łączy właśnie osoby, które ja tutaj opisuję, jest jeden w zasadzie taki czynnik, czyli czynnik tego, że te osoby praktycznie w ogóle lub w ogóle nie mają jakichkolwiek odstępstw, pracują cały czas sztywno według planu, realizują go sumiennie, w zasadzie nie zadają jakichś, nie mówię, że zadawanie pytań jest złe, tak, ale nie zadają nagminnie pytań co chwilę o jakąś pierdołę, bo zazwyczaj zauważyłem, że jest też tak, że jeżeli powiedzmy zgłasza się ktoś do mnie i w pierwszych dwóch, trzech tygodniach non-stop mnie atakuje pytaniami o każdy drob-, najdrobniejszy szczegół, zazwyczaj takie osoby szybko rezygnują. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy one chcą jakby maksymalnie się przyłożyć i po czasie z-, zauważyłem, że to jest zbyt trudne albo zbyt dużą presję na siebie narzucają. Naprawdę nie wiem, czym to jest to spowodowane, ale zauważyłem, że im więcej pytań na początku, tym, nie mówię, że zawsze, ale zazwyczaj jest tak, że dana osoba rezygnuje, że tak jakby ten zapał jest na tyle duży, Na ile jest on krótki, na tej zasadzie. Ale właśnie tak jak wspomniałem, osoby, które tutaj wrzucam, które, których pokazuję metamorfozy, są zazwyczaj ludźmi, w większości, jeżeli nie wszyscy, osobami, które w ogóle nie mają jakichkolwiek odstępstw. I u Pawła właśnie tak było. Przez okres tych, już teraz w zasadzie można powiedzieć dwudziestu tygodni, bo już dwudziesty tydzień minął, nagrywam to tydzień po tym, jak zakończyliśmy redukcję, nie zdarzyło mu się jakiekolwiek najmniejsze odstępstwo. Tutaj wszystko przez ten cały okres było dopięte. Fakt, dla powiedzmy jakiegoś kulturysty, który to teraz mógłby słuchać, mogłoby się wydawać, co to jest dwadzieścia tygodni. No, dla mnie to też nie jest dużo dwadzieścia tygodni. Dla mnie powiedzmy to jest krótki okres e, trzymania się powiedzmy sztywno restrykcji, które mamy, e, założeń, ale dla osób, które chcą osiągnąć taki efekt, też może się to wydawać proste. Natomiast w trakcie już zazwyczaj tak nie, w praktyce już tak jednak to nie wygląda. Zazwyczaj gdzieś tam te potknięcia się zdarzają. Czy to, czy one są powiedzmy konieczne? Bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Czy ludzie szukają wymówek? Tak, bardzo często. Czy to pod kątem tego, że mm, na dany dzień nie byli przygotowani, a mieli jakiś wyjazd, czy pod kątem tego, że nie wiem, siłownia była zamknięta, albo nie zrobili cardio, bo mm, mieli jakiś nagły, powiedzmy z pracy musieli dłużej zostać, albo mm, dzieci są chore, no, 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 no mówię, tysiące, tysiące różnych powodów tylko, żeby znaleźć dla siebie wymówkę, tylko po to, żeby się usprawiedliwić, usprawiedliwić przed samym sobą i tak jakby może też przede mną, nie wiem. E, ale właśnie to jest ta różnica, że jeżeli ktoś naprawdę, naprawdę osiąga dobre i fajne rezultaty, to jest to zazwyczaj osoba, która nie ma jakichkolwiek odstępstw, trzyma się sztywno planu, a i tak później jak wrzucam przemianę, to jest, że to jest albo właśnie od środków, albo że w ogóle kłamie, bo to jest, nie jest możliwe, żeby to zrobić w takim czasie, albo że po prostu jakiś tam mega genetyk i tak dalej, i tak dalej. Chociaż o genetyce tutaj mało kto wspomina, zazwyczaj jest to, że albo właśnie kwestia środków, gdzie tutaj no naprawdę te ilości są bardzo skromne, albo to jest kwestia tego, że powiedzmy mm, to nie jest prawda, co wrzucam. Czyli powiedzmy piszę, że dwadzieścia tygodni, ktoś mówi, że nie, że niemożliwe, no i wiecie, no i gadaj z takim, <laughs> tak. Yy, więc tak jak mówię, no tutaj jedynym takim wspólnym czynnikiem, który moim zdaniem ma ogromne, ogromne znaczenie w przypadku osób, które faktycznie osiągają sukces, jeżeli chodzi o właśnie transformację sylwetki, jest to, że te osoby nie szukają wymówek, tylko szukają rozwiązań. I te rozwiązania znajdują, tak.
Jeżeli ktoś będzie chciał coś osiągnąć, ale tydzień w tydzień będą się zdarzyć mu potknięcia, to nie powinien, ale zdarzy się, że tak jest, ale nie powinien mieć do mnie pretensji, że coś mu nie idzie, bo jak ma mu iść, jeżeli ten, ten powiedzmy schemat nie jest dopięty, jak ja w ogóle mogę wprowadzać jakieś zmienne, mogę cokolwiek tutaj ruszać, jeżeli widzę, że plan, który zakładam, nie jest realizowany, więc po co ja mam wprowadzać zmiany, jeżeli ten plan dalej nie będzie realizowany? Nawet nie wiem, na ile procent został zrealizowany. Chociaż te procenty to też wiecie, czasami ktoś mi pisze, dieta trzymana na dziewięćdziesiąt procent, to jak on, jak on wyliczył, że on ją trzyma na dziewięćdziesiąt procent, to skąd te dziesięć procent? Dlaczego nie na osiemdziesiąt dziewięć procent na przykład? Tylko na dziewięćdziesiąt procent mi pisze, że trzymał. Eee, <laughs> ale już pomijam. Więc e, no, tak jak wspomniałem, najważniejsze tutaj jest to, żebyście po prostu trzymali się planu, który sobie założycie, nie szukali wymówek, szukali właśnie rozwiązań, starali się je znaleźć. Ja nie mówię, że zawsze się da, bo nie zawsze, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków to rozwiązanie zawsze można znaleźć. Kurczę, nawet jeżeli, nie wiem, jesteście gdzieś na wyjeździe, nie macie możliwości zrobienia cardio, co za problem jest wyjść z hotelu, w którym śpicie i pobiegać, czy nawet szybkim, szybkim marszem, w zależności jaką kto ma kondycję, jakie kto ma też założenia, tak? Druga sprawa, jeżeli są wyjazdy, tak? Jesteście przygotowani, chociaż powinniście być. Jeżeli nawet macie sytuację taką w pracy, że czasami zdarzają wam się wyjazdy jednodniowe, których nie wiecie wcześniej, no to wy dzień wcześniej powinniście być z gotowymi pudełkami już. Na każdy kolejny dzień powinniście mieć pudełka porobione, żeby one czekały na Was i żebyście w razie takiej sytuacji nie pisali później, że nie jesteście przygotowani. Ale nawet jeżeli już zdarzy się, że gdzieś idziecie, co za problem kupić, powiedzmy, twaróg, co za problem kupić serek wiejski, co za problem kupić jakiegoś, jakiegoś wędzonego kurczaka, łososia, co za problem zabrać odżywkę białkową do auta, co za problem kupić tosty, wafle ryżowe, czy jakieś inne źródło węglowodanów, nawet chleb zwykły, czy bułki. Jeżeli w jeden dzień tak będziecie jedli, ale przytrzymacie makro, to kompletnie nic się nie stanie, tak? No ale oczywiście wtedy takiej sytuacji osoby najczęściej sięgają po jakiegoś, jakiegoś fast fooda, czy lecą gdzieś do restauracji, gdzie nie są w stanie wyliczyć kaloryczności i później piszą, że no ni- niestety, ale oni nie byli w stanie utrzymać założeń diety, bo byli na wyjeździe. No właśnie, więc to jest ta, ta taka mała, wiecie, różnica, która odróżnia ludzi, którzy osiągają gdzieś tam sukces, progresują, od tych, którzy tego nie robią. Więc zastanówcie się kolejnym razem, czy ten materiał może jest o Was i czy może należycie właśnie do tej grupy. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że właśnie należycie do tej grupy, w której jest Paweł, yy, i trzymacie się tych założeń. Ale co chcę tutaj podsumować w tym filmie, to właśnie to, że yy, zazwyczaj ci, którzy nie wierzą w takie przemiany lub ci, którzy twierdzą, że to jest od środków, nigdy przez x tygodni nie realizowali planu, który sobie założyli, lub ten plan był błędny, bo też tak może być, ale zazwyczaj jest właśnie tak, że nigdy nie realizowali, zawsze mają na więcej do, do powiedzenia. Także, także ja Was z tym zostawiam, pomyślcie sobie o tym i jeżeli naprawdę chcecie coś osiągnąć, to musicie wiedzieć, że jednak to wymaga swojego rodzaju takiego właśnie poświęcenia, o którym nie chciałem mówić, bo nie lubię tego słowa, że to jest poświęcenie, ale jakkolwiek by to nazwać, trzeba w jakiś sposób się oddać temu, bo jeżeli będziecie działać gdzieś tam na osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent, czy jaki to procent nie będzie, ale jeżeli nie będzie to sztywne trzymanie się założeń, to nie oczekujcie nie wiadomo jakich rezultatów. Także to tyle ode mnie. Tutaj jeszcze raz naprawdę szacunek dla Pawła, bo mało kiedy zdarza się, żeby ktoś naprawdę te powiedzmy kilka miesięcy wszystko realizował według planu. Oczywiście zdarza się to, nie mówię, że jakoś mega, mega, mega rzadko, no ale powiedzmy może trzydzieści, dwadzieścia pięć do trzydziestu procent osób realizuje, tak patrząc na osoby przynajmniej z którymi ja współpracuję, więc oczywiście też nie możecie się tu sugerować, bo powiedzmy, jeżeli ktoś współpracuje z zawodnikami, może to wyglądać zupełnie inaczej. Natomiast tak jak mówię, ostatni raz powtórzę, trzymajcie się planu, trzymajcie się założeń i realizujcie je, jeżeli chcecie coś osiągnąć. I dajcie znać, co myślicie o przemianie, o przemianie Pawła. Pawła. Dajcie znać, czy uważacie, że to jest fake, czy rzeczywiście da się coś takiego osiągnąć w okresie tych dwudziestu tygodni. Napiszcie komentarz, zostawcie łapkę, możecie też suba zostawić i wpadajcie na kolejne nagrania.